Poprzedniej części. Hania i Maja dowiadują się o nowej kolekcji kosmetyków. Niestety kosmetyki są bardzo drogie. Dziewczyny nie mają pieniędzy na kosmetyki, więc postanawiają je ukraść. Hania ukradła róż do policzków i perfum za trzysta złotych. A Maja kupiła błyszczyk i też perfum za trzysta złotych. Dziewczyny są bardzo zadowolone i umawiają się, aby ukraść coś jeszcze. Czy zostaną przyłapane tym razem? Tego dowiesz się w tym odcinku. Hej dziewczyny! Cześć Ania. Co tu robicie? <gasps> Boże, no oczywiste, że zakupy jakby. Hello, a co mamy tu robić? No nie wiem, na przykład oglądać. Przyszłyśmy tu na zakupy. No, zgadzam się, na zakupy. Bo co innego można tu robić jakby. No dobra, to pa pa. Pa pa. Pa. Ej, ona dziwna się jakaś zrobiła. No, trochę. Dobra, bierz co chcesz. Okej. Dobra, chowaj. Dobra, idziemy teraz. Maja jest bardzo zadowolona z tych pędzelków. Hania też jest bardzo szczęśliwa. Hania, już jestem. O nie, mama jest. Szybko muszę to schować. Cześć, jak ci minął dzień? E, dobrze, mamo. Co tak ładnie pachnie w całym domu? E, wiesz, mamo, bo ja sprzątałam, ścierałam kurze. To pewnie ten płyn do podłóg tak ładnie pachnie. E, he, he, he. Ach, no mam porządek, widzisz? Ach, no faktycznie, no masz porządek w pokoju. To ja idę, pa, pa. Mamo, a co? A od kiedy ty taka miła jesteś? No wiesz, wróciłaś z pracy, pewnie musisz być zmęczona. No w sumie tak. Świetny pomysł, super. Już mi burczy w brzuchu. Jak będę miała pieniążki, kupię ci jakiś fajny perfum. Nie trzeba, ja już mam fajny perfum. Co? No, no ten z lumpeksu, co mi pokazywałaś, sobie kupiłam. No dobrze, chodźmy zamówić.
Ach, prawie się wygadałam przy mamie, że mam nowy perfum. Ciężko jest ukrywać kłamstwa. Teraz będę się stresować, że sama się zdradzę. Ha, nowy błyszczyk, nowe perfumy i nawet nowe pędzelki. Chciałabym jeszcze coś ukraść, tylko muszę to dobrze zaplanować i chcę coś droższego. Może telefon? Telefon nowy to by było coś. Zadzwonię do Hani, może się zgodzi. Dzięki, że przyszła. Kradniesz? Niby czemu? Przecież mam tu dychę. No dobra. Przecież można kraść. Nie można, to jest niefajne. No dobra. To wezmę tą piłeczkę. Cześć mamo, kupiłam... No sorry, ale on jest nowy, więc nie pamiętam. O, lodówka się magicznie otworzyła. A gdzie jest um, Tofik? Y, on jest z tatą na spacerze. Dobra, to mu tu położę. Może ją zobaczy. Na pewno zobaczy. Pójdę na chwilkę do twojego pokoju. A mogę iść z tobą? Przecież to twój pokój, no ale dobra. Chciałabym sprawdzić, co masz za tamtymi statuetkami jakby. Nie, tam nic nie ma. Tam bardzo długo no nie sprzątałam, więc tam jest pewnie bałagan. No trudno, ja chcę sprawdzić. Wejdę na stolik. O kurde, no nie umiem. O. Co to jest? Perfum? Pędzelki? I róż? Ym... Mamo, to nie tak, jak myślisz. Przecież te kosmetyki są bardzo drogie. Skąd je masz? E, em, bo... Mamo, bo ja je ukradłam. No ja je ukradłam. Co? Ukradłaś? No tak, z Mają. Idę do niej. Ale dzisiaj się z nią pokłóciłam. Powiedziałam, że ja już nie chcę kraść. Idziemy do niej do domu. Mai nie ma, podobno jest z Hanią. Co ci się stało? Pani wygląda na zdenerwowaną. Owszem się stało. Nasze córki kradną w sklepie. Że co? Zapraszam do środka.
No i super, mam nową maseczkę do twarzy. Szybko je schowam. Pójdę sobie na balkon. Gdzie są wszystkie rzeczy z tego pokoju? Hm, trudno. Popatrzę sobie. Są to te kosmetyki, te same co u ciebie, a nawet jest ich więcej. Mamo, bo ona kradnie więcej ode mnie. No dobra. Maja, chodź tu. Tak, mamo, co się dzieje? Czy ty kradniesz kosmetyki? Nie, mamo, to nie jest tak, jak myślisz. O, mamo. Nie ma, przepraszam. Zostawiajcie łapki w górę, a pojawi się kolejna historyjka. Pa, pa!